But treningowy to jeden z najważniejszych elementów ekwipunku każdego biegacza. To w nim codziennie lub niemal codziennie pokonujemy te nasze asfaltowe kilometry i tak naprawdę jego dopasowanie jest ważniejsze od wszystkich gadżetów, strojów, które mamy w naszej biegowej szafie. Dlatego jeżeli popularny but treningowy ma swoją nową edycję, premierę nowej wersji, to spotyka się z dwojakimi emocjami wśród biegaczy. Po pierwsze mamy nadzieję, że udało się zrobić coś jeszcze lepszego niż to, w czym biegamy dotychczas, a po drugie, jako że jesteśmy przyzwyczajeni mocno do tego buta, mamy też obawy o to, czy takie zmiany nie wiążą się z tym, że po prostu coś się w tym bucie pogorszyło. Taką popularną treningówką, bardzo powszechnie używanym modelem przez biegaczy jest 1080 Fresh Foam od New Balance. Właśnie pojawiła się premiera nowej, 12. wersji tego buta, dlatego chciałem Wam opowiedzieć trochę o tym, co się zmieniło i dla kogo te zmiany będą odpowiednie. Tutaj mamy stary bucik, wersję 11. Przebiegłem w tym bucie, żeby nie skłamać, ponad 1000 km, dlatego myślę, że mogę już coś o nim powiedzieć. Przede wszystkim zmiana, która rzuca się w oczy, no to oczywiście stylistyka, ale o tym nie będę się rozwodził, bo to już są kwestie indywidualne waszego gustu. Natomiast najbardziej rzuca się w oczy przemodelowany zapiętek. W przypadku wersji 11 jest on zdecydowanie bardziej wywinięty. Dwunastka już zdecydowanie mniej tego wywinięcia posiada, ale to nie jedyna zmiana w tym zapiętku, dlatego że zarówno w wersji 10, jak i 11 mieliśmy zapiętek taki minimalistyczny, czyli zbudowany z bardzo małej ilości materiału, wzmocnionej jedynie jakimś tam prawdopodobnie plastikowym, bo mogę to tylko wymacać przez materiał, klipsem, który miał za zadanie usztywnienie, ustabilizowanie naszej pięty. 1080 był butem bardzo wygodnym, bardzo chwalonym za swoją wygodę przez wielu użytkowników, natomiast jeżeli ktoś na niego narzekał, to właśnie na to niedopasowanie w obrębie pięty. Dlatego prawdopodobnie firma New Balance w przypadku 12 wersji zdecydowała się na modyfikację tego elementu i powrót tak naprawdę do klasycznego rozwiązania, bo w V12 znajdziemy dużo większą ilość tej pianki, przepraszam, nie pianki, tylko wyścielenia cholewki, która zagwarantuje nam stabilność, zagwarantuje to, że but będzie dobrze opinał naszą piętę i przede wszystkim będzie w tym obrębie miękki, nie będzie tu żadnych punktów, które mogą spowodować otarcia lub brak dopasowania.
Ja w tym bucie biegam już około 2 tygodni i zauważyłem, że jest on zdecydowanie węższy niż jego poprzednik. Lepiej trzyma stopę, mam tutaj na myśli cholewkę. Z ciekawości porównałem szerokość podeszwy obu butów i ku mojemu zaskoczeniu ten, który daje odczucie lepszego trzymania, tak naprawdę jego podeszwa jest szersza. Z czego to wynika? Zacząłem się zastanawiać, no i przyglądałem się tym butom od góry. Zobaczcie, że w poprzedniej wersji podeszwa niewiele wystaje tak naprawdę poza obręb cholewki, natomiast w przypadku dwunastki ona jest zdecydowanie szersza, a cholewka już jest węższa, dlatego właśnie lepiej trzyma stopę. Nie bójcie się natomiast, jeżeli macie szeroką stopę i macie obawę, że ten but będzie dla Was za wąski, z dwóch względów. Po pierwsze dlatego, że jest dostępny w sklepie w dwóch szerokościach, a po drugie, że ten materiał, z którego wykonana jest cholewka, jest niezwykle elastyczny, zwłaszcza tutaj w obrębie palców. Ten materiał jest bardzo, bardzo taki sprężysty i ustępuje pod naporem. Natomiast tam, gdzie jest to potrzebne, czyli w śródstopiu i napięcie, ten but już jest dużo bardziej zbity i tam właśnie gwarantuje, trzymając stopę, dużą ilość stabilizacji. Zwiększyła się na pewno amortyzacja. 1080 jest takim butem, który jest chwalony za to, że ma dobrą proporcję pomiędzy zwrotem energii, taką sprężystością, a amortyzacją. W przypadku 12 wersji tej amortyzacji jest jeszcze więcej. Podeszwa wykonana z flagowej, takiej najlepszej pianki od New Balance'a, czyli Fresh Foam X, w zasadzie nie zmieniła się, jeżeli chodzi o jej wysokość, natomiast tej pianki upchano tam więcej, stąd właśnie ta lepsza amortyzacja. Niestety wiąże się to też z powiększeniem masy buta, może niezbyt dużym, ale być może ktoś, kto jest wrażliwy, zauważy tę różnicę, dlatego że w przypadku mojego rozmiaru 42,5 nowa dwunastka waży teraz 292 gramy, więc na pewno nie należy do najlżejszych butów na rynku. Ale coś za coś. Komu ja bym polecił te buty? Zdecydowanie jest to but uniwersalny. Jeżeli szukacie buta pierwszego, szukacie buta jedynego, nie zamierzacie rotować butami i chcecie mieć treningówkę, w której wykonacie zarówno długie 20-30 kilometrowe rozbieganie, jak i krótkie interwały, jakieś dynamiczne jednostki, to ten but zarówno sprawdzi się na tego typu treningach, jak i odda Wam sporo energii podczas treningów dynamicznych. Również poleciłbym tego buta osobom, które chcą startować na ulicy, natomiast nie zależy im na nie wiem, karbonowych startówkach, dlatego że nie mają ambicji, żeby urywać sekundy z każdego dystansu. Ten but na pewno do startów na dystansach od 5 km do maratonu, na ulicy, na asfalcie fajnie odda Wam energię, a przy okazji na pewno oszczędzi Waszego Achillesa dzięki dużej ilości amortyzacji.